Mieszkańcy Żar, u których dwudziestego lipca intensywne opady deszczu spowodowały znicze-, zniszczenia w postaci podtopionych lokali mieszkalnych, mogą kierować do burmistrza miasta wnioski o pomoc finansową na usunięcie powstałych szkód. Wnioski przyjmowane są do pierwszego sierpnia bieżącego roku włącznie w Biurze Obsługi Mieszkańców naszego urzędu. Realizacja pomocy prowadzona będzie przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Żarach przy ulicy Domańskiego.
dwudziestego lipca stanowisko komendanta Straży Miejskiej w Żarach objęła pani Agnieszka Pawłow.
Pracę w Urzędzie Miejskim rozpoczęłam trzy lata temu, ósmego lipca, na stanowisku młodszy strażnik. Po dwóch latach awansowałam na młodszego specjalistę. To był przeskok o dwa stopnie. W chwili obecnej dwudziestego lipca objęłam stanowisko komendanta Straży Miejskiej w wyniku rozstrzygnięcia konkursu. Jest to niejako najwyższe stanowisko w Straży Miejskiej. Z tego, co się orientuję, w województwie lubuskim oprócz mnie jest jeszcze jedna kobieta na takim stanowisku. W ogóle praca w Straży Miejskiej jest z reguły domeną mężczyzn, więc jest to jakiś tam ewenement. Rozpoczynając pracę w Straży Miejskiej, miałam ukończony Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza na Wydziale Prawa i Administracji, kierunek prawo. Było to jak najbardziej związane z tematyką obecnej tu pracy. Jest to praca dla mnie ciekawa i interesująca. Bardzo lubię kontakty z ludźmi, szkoły, dzieci. Jest to bardzo wdzięczny zawód pod tym kątem, pomoc w ogóle ludziom i społeczeństwu. Takim podstawowym i naczelnym zadaniem Straży Miejskiej jest szeroko pojęty ochrona ładu i porządku publicznego. I w tym zakresie w oparciu o kodeks wykroczeń oraz dodatkowe ustawy działa Straż Miejska. Ja jako nowy komendant szczególny nacisk zamierzam położyć na profilaktykę w myśl zasady, iż lepiej zapobiegać niż leczyć. Kolejna sprawa, którą zamierzam w jakiś sposób zmienić i mieć pod szczególnym nadzorem, to patrole na obrzeżach miasta. Mam tu na myśli przede wszystkim dzielnicę Kunice oraz osiedle Zawiszy Czarnego. Ale nie możemy też zapominać o tych osiedlach i dzielnicach, gdzie liczba zdarzeń o znamionach wykroczeń bądź jakichś zjawisk patologicznych jest największa. I tutaj ze swej strony zapewniam, iż żaden sygnał płynący od społeczeństwa o takich właśnie zdarzeniach, o takich zjawiskach nie pozostaną bez echa. Będą tam kontrole częstsze, będą te miejsca poddawane obserwacjom doraźnym, aby zapobiegać takim zjawiskom, bo tak najlepiej jest podejmować działania. Zapobiegamy, a nie już później wyciągamy konsekwencje prawne czy karne. I wtedy, wtedy to jest właśnie skuteczna działalność Straży Miejskiej. Prywatnie jestem mamą dwójki dzieci, mam męża, od dziesięciu lat mieszkam w Żarach, więc problematyka Społeczna nie jest mi obca, pracując również trzy lata w tutejszej jednostce, znam też doskonale możliwości i problemy Straży Miejskiej i pod tym kątem będę działać, aby zapewnić ład i porządek publiczny zgodnie z zadaniem Straży Miejskiej.
Od szóstego lipca trwa zadanie pod nazwą Przebudowa ciągu ulic Górnośląska Zwycięzców Katowicka w Żarach. Modernizacja publicznej infrastruktury drogowej o znaczeniu regionalnym i transgranicznym służąca rozwojowi społeczno-gospodarczemu województwa lubuskiego.
Prace wykonywane są przez Zakład Ogólnobudowlany Hydrobiel Stefan Bielawski. W ramach zadania przebudowana, przebudowane zostaną właśnie te odcinki dróg zlokalizowane w tym ciągu, jak również łącznik nazwany tak przez nas łącznik garażowy pomiędzy Górnośląską a Męczenników Oświęcimskich. Wykonane zostanie połączenie pomiędzy Męczen-, przepraszam, Szarych Szeregów a ulicą Katowicką i przebudowany zostanie wyjazd z garaży zlokalizowanych za Lidlem. W pierwszej kolejności prace rozpoczęły się na ulicy Górnośląskiej. Podyktowane jest to okresem wakacyjnym i lokalizacją jednostek oświatowych przy tej, przy tej ulicy. Mamy nadzieję, że w sprzyjających warunkach atmosferycznych ten etap ulicy Górnośląskiej uda nam się zakończyć właśnie zanim ruszy rok szkolny. Zakończenie całego zadania planowane jest na czternastego listopada bieżącego, bieżącego roku. Niebawem rozpoczną się prace na tym łączniku garażowym. Dojazd do garaży będzie udostępniony przez cały czas. Prace będą sukcesywnie się posuwały, także albo z jednej, albo z drugiej, albo od Męczenników Oświęcimskich, albo od Górnośląskiej będziemy mogli dojechać do garaży. Wartość całej inwestycji jest to kwota trzy miliony dwieście tysięcy złotych. Projekt jest współfinansowany w, w ramach Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa siedem dwa trzynaście. Poziom dofinansowania osiemdziesiąt pięć procent. Apel do mieszkańców. W związku z trwającymi praca, pracami prosimy o zachowanie szczególnej ostrożności przy poruszaniu się ruchu, pieszy, ruchu pieszym odbywającym się po terenie budowy, jak również zwracanie uwagi na znaki tymczasowej organizacji ruchu, która prowadzi nam objazdy poszczególnych odcinków.
Przypominamy, że od pierwszego lipca przez cały okres wakacji obowiązują nowe, niższe stawki za korzystanie z miejskiej pływalni Wodnik.
Młodzież od godziny siódmej do godziny siedemnastej. Cena biletu trzy złote za jedną godzinę, natomiast dorośli pięć złotych. Zapraszamy również do nowo otwartej łaźni parowej, którą już zaczęliśmy użytkować. Jest to nowość w Żarach, także serdecznie zapraszamy na nasz obiekt.
Obecnie trwają prace polegające na termomodernizacji budynku Szkoły Podstawowej numer jeden przy imieniu Fryderyka Chopina w Żarach. Do dnia dzisiejszego wykonane zostały prace termomodernizacyjne na dwóch segmentach tego budynku. Przebudowane zostały dachy, wymieniona została stolarka okienna. Nadal trwają prace na pozostałych segmentach oraz prace związane z modernizacją instalacji centralnego ogrzewania. Prace prowadzone są przez przedsiębiorstwo budowlane Janbud z Żar. Termin zakończenia planowany jest na trzydziestego września bieżącego roku. Zadanie to jest dofinansowywane w wysokości osiemdziesięciu pięciu procent kosztów kwalifikowalnych z Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. Stanowi to kwotę około miliona czterystu tysięcy złotych.